Siemanko, z strony ewk666, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, ale niezwykłym, bo to nie jest Fall Guys, nie? To nie jest normalny odcinek z Fall Guysów, tylko ogłoszenie, tak jak widzicie po miniaturce, nazwie i ogólnie. I chcę ogłosić, że zadecydowałem, że od dnia dzisiejszego, czyli poniedziałku, filmy będą się pojawiać dwa w tygodniu, czyli w poniedziałek i piątek. I też o 15, też o 15, ale w lepszej jakości, czyli w 4K, nie? Jeżeli aż tak długo, czyli 2 dni, tak, jak wrzucałem w 4K filmy, to tak 2 dni czekałem, aż mi się ten. Jeżeli nie będę musiał czekać 2 dni, aż mi się zrenderuje film, to będzie to w poniedziałki, środy i piątki filmy, tak. Jeżeli oczywiście nie będzie mi się 2 dni renderować, nie? To jest wymóg. To jest wymóg, żeby 2 dni, nie? Ja się powtarzam już, ale no tak, nie wiem, może wrócę do streamowania, ale nie za bardzo mi się chce streamować, bo i tak praktycznie nikogo nie ma na streamach, więc mi się nie chce. Więc no. Stawcie po prostu łapkę w górę, suba z dzwonem, komentarz, wbijcie na Discorda i na Instagrama i zapraszam was do kolejnych odcinków na tym kanale. I ogólnie. No ogólnie, no po prostu, nie? Po prostu ogólnie zapraszam was do oglądania innych odcinków, nie? I ten. Tak. <laughs> Nie wiem, co mam mówić, dlatego tak silnie się ten mówię, nie? Więc no. Ale no dzięki wam za oglądanie, mam nadzieję, że się spodobał. Co, jak się mogło spodobać ogłoszenie, więc nie wiem. Dobra, zostaw łapkę i słyszeliście to i się pogubiłem. 2,5 minuty, ale nieważne. Dzięki, że mnie wysłuchałeś, oglądaj film do końca i wyczekuj. Wyczekuj. Widzimy się w piątek bądź w środę, jak nie będę musiał czekać 2 dni. Więc trzy raz się będą pojawiać 2 albo 3 filmy w tygodniu, czyli właśnie poniedziałek, w środę, piątek, albo po prostu bez środy, czyli tylko w poniedziałek i piątek. Więc zapraszam was do Śledzenia mojego kanału, czyli przez subskrypcję wraz z dzwoneczkiem. I przedłużam to i nie wiem, co mam mówić, więc po prostu miłego dnia i cześć.